To teraz bardzo proszę o ewentualne pytania, które no może jeszcze Państwu częściowo rozjaśnią wątpliwości. Pan doktor Jerzmański.
To ja sobie pozwolę zadać pierwsze, bo ja mam tutaj wątpliwości, przepraszam, 20 zł to jest na mieszkańca wyliczone?
Jeżeli bawić się, no tak wyszło przy tych założeniach.
Czyli rozumiem, że jeżeli przeciętne gospodarstwo domowe ma 3 osoby, to z mieszkania, bym powiedział, czy domku jednorodzinnego 60 zł bierzemy, tak?
Może, to znaczy, jeżeli źle to zorganizujemy, to może tak być. To jest przykład szkolny, proszę pamiętać o tym.
Ale proszę zauważyć, że wtedy też może być jeden pojemnik, prawda? Pan mówi, że za pojemnik 20 zł płacimy, czy tam w Puszczykowie pan płaci, a w takich układach by wychodziło, że 60 zł. No to mam trochę...
Nie, nie, to nie można tak przeliczać. Nie, nie można tak przeliczać, absolutnie nie, bo tutaj nabija koszty nie ten pojemnik, tylko ilość worków selektywnie odbieranych odpadów, prawda? I o jednej rzeczy jeszcze nie powiedziałem, mianowicie o tym, że jeżeli bawimy się w subtelności, to się okazuje, że te worki będą droższe od pojemników. Także też ostrożnie. Tutaj bardzo, proszę popatrzeć, ile kosztują te, zaraz, wpływy, zaraz gdzieś tu powinny być koszt worków, koszty zakupu worków. 66 groszy na miesiąc i 71. I to są takie skromne, niepoliczone koszty, bardzo skromnie. Więc tutaj cały dowcip polega na tym, że jeżeli rozsortowujemy te 300 czy 400 kilo na ileś tam kupek i w kółko po to jeździmy, to nam wychodzi w mieście w skrajnym przypadku do 30 kursów w jedno miejsce. I to nabija te koszty. Bez sensu, kompletnie, to trzeba ciąć.
Proszę Państwa, myślę, że tutaj jedną podstawową rzeczą, którą powinniście wynieść, jest kwestia bardzo precyzyjnego, dokładnego wyliczenia tych kosztów, bo dzięki temu można się bronić zarówno w przetargu, jak i przy ustalaniu wysokości opłaty. Tym, że nie są to sumy wzięte z sufitu, nawet tak ładnego jak tutaj. Czy pytania do pana burmistrza jeszcze państwo? Bardzo proszę. Momencik.
Ale przy takich wyliczeniach to ciężko się bronić, bo to, co pan Walny tutaj wyliczył, to pewnie firma przy bronieniu się w sądzie będzie pokazywała, że faktyczny koszt w mieście pełnej segregacji plus wywozu odpadów wynosi 20 zł. I teraz jest pytanie, no, ja szczerze mówiąc nie widzę możliwości bronienia się przy tych wyliczeniach, jak firma zaoferuje 20 zł od mieszkańca. No bo w jaki sposób?
Proszę Państwa, w pierwszych przetargach duże firmy, co do tego nie ma wątpliwości, duże firmy będą wykaszały małe firmy. Co do tego i w pierwszych przetargach będziemy mieli do czynienia z cenami raczej rażąco niskimi niż odwrotnie. Dlatego też podałem przykład z Komornik, gdzie nie kto inny, tylko Remondis bierze dzisiaj złoty 75 brutto, to jest tylko odbiór i transport zmieszanych, prawda? Kiedy przy założeniach znacznie oszczędniejszych, prawda, wychodzi mi, powiedzmy w innym przypadku około 2 złotych tam i 10 groszy brutto, prawda? Więc wiadomo, i to nikt tego nie kryje, że już dzisiaj Remondis idzie poniżej kosztów po to, żeby ten rynek przejąć. Oczywiście to, o czym pan mówi, grozi nam za kilka lat, jak nam wykoszą nasze firmy, to wówczas tak, oczywiście. Dlatego należy robić wszystko, żeby firm komunalnych nie wykosili. I tyle. No pytanie jeszcze, co zrobi Trybunał Konstytucyjny z tym wnioskiem złożonym przez Inowrocław, prawda? Do Trybunału, bo no nie wiem, ja tutaj nie jestem prawnikiem, ja czytałem uzasadnienie, wydaje mi się porządnie zrobione to uzasadnienie. I na moje, i nie wiem, co pan profesor na ten temat, ale wydaje mi się, że on ma szansę w gruncie rzeczy.
Panie burmistrzu, ja mam jeszcze takie pytanie, chodzi o segregację odpadów. Tutaj nie było mowy, bo wiadomo, że odpady segregowane powinny być tańsze. I teraz o ile według wyliczenia powinny być tańsze? Ponieważ będzie na pewno presja społeczna, żeby one były dużo tańsze od odpadów niesegregowanych. Więc problem polega na tym, jak wyliczyć stawkę, o ile powinny być tańsze te odpady.
Proszę państwa, tutaj nie ma żadnej, ja nie znam metody wyliczenia takiej stawki, bo nie funkcjonuje, bo ja mogę do tego doliczyć te 50 zł od tony i odejmę tam 3 grosze pewnie, albo 4 grosze od mieszkańca, prawda, na miesiąc.
Dziękuję.
Więc krótko mówiąc, ja wskazałem na początku, że dopóki nie będzie nowej, porządnej ustawy o opłacie produktowej, to nie będzie żadnego porządnego mechanizmu. Myśmy za gminy, za selektywną zbiórkę powinny na mocy tej ustawy uzyskać kilka tysięcy złotych na tonę, za tonę, a nie 50 złotych. I tu jest pies pogrzebany. Natomiast jeżeli my mamy realizować selektywną zbiórkę, to mamy dwie trudności. Po pierwsze, jak rozróżnić tych, którzy selekcjonują, od tych, którzy nie selekcjonują, prawda? I to jest prawie nie do zrobienia, to trzeba sobie też jasno powiedzieć. To znaczy wszelkie Metody typu nawet ważenia kodów kreskowych i tak dalej będą zawodne. Nie chcę wchodzić szerzej w ten temat w tej chwili. Jedyne, co wydaje się, że może być skuteczne, to na przykład wyrywkowa kontrola, ale znowuż, żeby ta kontrola odpadów zmieszanych, składu odpadów zmieszanych, nie tego, co przekazał selektywnie, tylko zmieszanych, jeżeli byłaby zrobiona przez laboratorium akredytowane, to z papierem z laboratorium akredytowanego ja się w organie odwoławczym obronię. To na pewno. Ale jeżeli sam to zrobię, to się nie obronię, prawda? I drugi sposób to jest taki, który oczywiście będzie bardziej zawodny, to jest taki, że bardzo łatwo wyliczyć, nie chcę w tej chwili wchodzić w metody, ile znaczy jak duży kubeł na śmieci zmieszane potrzebny jest przeciętnej rodzinie, żeby zmieściły się te, co są zmieszane, a już nie zmieściły się te, co powinny być wysegregowane. I tylko nie mieści się, odbieramy wszystko fajnie, ale płacisz więcej. Prawda? Więc to jest druga z metod, ale ona może być w pewnych przypadkach zawodna. Natomiast jeśli chodzi o różnicę stawek, żeby to w ogóle chciało chodzić, to powinno być co najmniej jak 1 do 2. Dlatego, że tam, gdzie kiedyś wdrażałem, była różnica 30% i segregowało 30% gospodarstw domowych. Koniec. Więc, a można oczywiście zrobić w ten sposób podejść, że wójt czy burmistrz jest zobowiązany osiągnąć wyniki, jak nie osiąga wyników, no to musi płacić. W związku z czym, jeżeli nie segregujesz, to musisz ty za to zapłacić. I wyjść z tej strony, prawda? W każdym razie, żeby to w ogóle chciało działać, to moim zdaniem co najmniej jak 1 do 2. Tylko trzeba mieć porządny argument do tego, żeby obronić się przed instancją odwoławczą, bo że odwołania pójdą, co do tego też nie ma od decyzji nie ma wątpliwości, prawda?
Jeżeli gminy mają przygotować uchwałę do tego dotyczącą zakresu i sposobu odbierania odpadów za stawkę, którą gmina ustali. Czy w takiej uchwale gmina może określić maksymalną objętość odpadów zmieszanych odbieranych z nieruchomości, na przykład 25 litrów na osobę w tygodniu, to z jednej strony przymusi mieszkańców do segregacji zmieszanych, przymusi mieszkańców do tego, żeby segregować, bo on się fizycznie nie zmieści, a pozostałe odpady bierzemy w dowolnych ilościach.
Mówimy o zmieszanych.
I pierwsze pytanie, czy możemy to dać w uchwale, wskazać wartość odbieranych odpadów? A druga rzecz, jeżeli wskażemy taką wartość, a mieszkaniec będzie zmieszanych odpadów produkował więcej, to jak ma się rozliczyć za tą nadwyżkę, skoro my Skalkulowaliśmy opłatę za 25 litrów, on wytwarza więcej, deklarację mamy jedną, to wtedy jak nadwyżkę mieszkaniec ma zapłacić?
Proszę Państwa, znaczy ja nie chcę tu wchodzić w subtelności takie typowo prawne, więc tutaj mądrzejsi ode mnie <laughs> mogą mnie poprawić. Natomiast co się wydaje zasadne, mianowicie można, w mojej ocenie można tak to określić, ale to jest tylko średnia statystyczna. Trzeba mieć tego świadomość. I dlatego tak bardzo ważne jest możliwie precyzyjne, raczej na górkę niż odwrotnie, określenie ilości odpadów wytwarzanych przez statystycznego mieszkańca. Prawda? Bo wówczas, jeżeli byśmy mieli badania, to w ogóle nie ma dyskusji, prawda? Jak nie mamy badań, no to możemy się posługiwać krajowym planem, wojewódzkim planem, jakimiś badaniami IET-u, badaniami OBREM-u i tak dalej, i tak dalej, żeby jakoś to określić. W każdym razie można to zrobić. Natomiast to, o czym pan powiedział, nie mieści się, co zrobić? Po prostu płaci stawkę dwa razy wyższą jak za niesegregowane. Koniec, kropka. Jeżeli my określimy na górkę, jeżeli nie mieści, to mu się je, myśmy wyliczyli, w skrajnym przypadku wychodzi na to, ja próbowałem to przeliczyć, że kubeł 110-litrowy, jeżeli ładnie selekcjonują, powinien wystarczyć dla dziewięcioosobowej rodziny. Jeżeli on nie starcza dla tej dziewięcioosobowej rodziny, to znaczy, że nie selekcjonują, prawda? I tyle. W związku z czym płaci więcej, koniec. Dostaje decyzję i płaci więcej. Ja nie widzę innego sposobu, prawda? Nie, że my nie odbieramy wszystkiego, tylko warunkiem jest jedno, żeby określić na górkę, a nie w dół. Żeby nie było sytuacji takiej, że, prawda, znajdzie się taki mądry, a może się znaleźć, uparty, że nam udowodni, że on rzeczywiście tyle wytwarza więcej, niż myśmy wyliczyli. Dlatego ja mówię 300, 400 to jest to minimum, a broń Boże mniej. Broń Boże, jak będziemy mieli na górkę, to jest dobrze, prawda? Więc tak mnie się wydaje, że to jest jedyny sposób. Uciekł.
Sławek Kubiński, ProGeo. Ja mam pytanie, czy w tych swoich kalkulacjach przyjmował Pan ewentualnie możliwość zbiórki gruzu i jakie koszty ewentualnie z tym, raczej nie gruzu, popiołu, przepraszam, wydzielenia dodatkowo popiołu, a druga część, czy zbiórkę ewentualnie suchych, jak to by miało się w relacjach brak zbiórki, czyli zbieramy tylko zmieszane, a pełna selektywna zbiórka wszystkich frakcji, czyli zbiórka suchych do jednego pojemnika.
Czyli suche, mokre, krótko mówiąc, tak?
No generalnie tak. Czy jakieś koszty pan tutaj określał?
Znaczy ja nie liczyłem tego. Ja nie liczyłem tego.
Ja po prostu, ja próbowałem określić granice, no i okazuje się, że tych granic w praktyce nie ma, bo czy zbieramy wszystko jako zmieszane, czy bawimy się w selekcję, wychodzi prawie że na jedno, prawda? Ale to wynika z mechanizmów finansowych, które nam zafundował ustawodawca, a zepsuły organizacje o zysku, prawda? To jest, na pocieszenie jedną rzecz powiem, bo jest, to wiemy od ministra Woźniaka, bośmy byli u niego niedawno, że jest już gotowy projekt, już poszedł chyba na posiedzenie rządu, nowej ustawy, ja go nie czytałem jeszcze, właśnie o opłatach produktowych i on ma być właśnie ukrócić tego rodzaju praktyki. Natomiast to pierwsze pytanie jeszcze raz.
O zbiórkę popiołu pytanie.
Nie brałem tego pod uwagę osobno, bo na dobrą sprawę no, taka frakcja nie jest badana, prawda, bo jest tylko tam do 10, powyżej 10 milimetrów, a to jest popiół, no i coś tam jeszcze, prawda? Więc nie próbowałem. Znaczy, jeżeli się wszystko selekcjonuje, to na dobrą sprawę to, co pozostaje zmieszane, czyli te 7 do 20% to jest prawie że wyłącznie popiół. Tak się wydaje.
Dobrze, czy jeszcze w tych kosztach, które tutaj pan określa, uwzględnia pan koszty edukacji, bo jakby do opłaty to nic.
Nie brałem tego w ogóle pod uwagę. Koszty administracyjne przyjąłem 5% i koniec, co jest oczywiście zaniżone.
A jeszcze w takim razie, czy jeśli gmina miałaby objąć też nieruchomości niezamieszkałe, czy w jakikolwiek sposób pan uwzględniał odbiór od tych nieruchomości, jaki jest koszt, jakie relacje powinny być, nie wiem, procenty, jeśli chodzi o udział tych nieruchomości w bilansie odpadów, jak zejść ze stawką, bo w tej chwili ten bilans, rozumiem, że jest przeliczony 100% odpadów wytwarzają mieszkańcy i to odbieramy, czyli jakby firmy nic nie, w cudzysłowie nic nie wytwarzają.
To znaczy, no jest tam ta mała infrastruktura, prawda? Te drobne sklepiki tam były, to było widać, nie? Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o nieruchomości niezamieszkałe, ja nie chcę rozwijać w tej chwili tematu, bo to znowuż temat bardzo szeroki. Jestem głęboko przekonany, że żeby mieć w ogóle porządek, żeby zapanować nad systemem, należy objąć nieruchomości niezamieszkałe. Bezdyskusyjnie, prawda? Oczywiście z nieruchomości niezamieszkałych odbieramy wyłącznie odpady komunalne, prawda? Czyli i do czego zmierzam? Że jeżeli obejmiemy nieruchomości niezamieszkałe, to w tym momencie możemy oczekiwać w deklaracjach od właścicieli nieruchomości, takich mieszanych czy dwufunkcyjnych, jak kto woli, prawda? Możemy oczekiwać, że nam wpisuje, mieszka 5 osób, no i jest jakaś firma, to jeden kubeł. I w tym momencie, proszę Państwa, okazuje się, że w gminie będziemy mieli 1000, 2000, 3000 dodatkowych kubów, których dzisiaj nie ma. Bo żadna firma nie ma swojego kubła. Wszystko i tak idzie na to mieszkańców. I z punktu widzenia wójta czy burmistrza, który musi dążyć do obniżenia stawki, te 1000 kubów to jest bardzo ważne po to, żeby obniżyć stawkę też. Mało tego, okazuje się, że opłaty, jak popatrzycie Państwo na wskaźniki tych odpadów, znaczy na morfologię, przepraszam, odpadów zbieranych ze sklepów, one zupełnie inną morfologię mają, tam jest więcej opakowań i dzięki temu nam łatwiej będzie wskaźniki uzyskać. Też na to zwróćcie uwagę. Także jest wiele powodów, dla których warto odbierać odpady, znaczy podjąć uchwałę o odbieraniu odpadów z nieruchomości niezamieszkałych.
Ale kłopot się wtedy staje, gdy Krzysztof Nawrot z Urzędu Miejskiego w Dzierżoniowie. Tylko kłopot jest wówczas, gdyż od właścicieli nieruchomości niezamieszkałych liczymy od kubła. I teraz sklepik teoretycznie powinien i ma segregować, to powinien postawić sobie 4 kubły. Tak? W wielu przypadkach i pewnie w pana miejscowości fizycznie jest to niemożliwe. Po prostu jest zbyt mało miejsc w centrum, żeby każdy sklepikarz postawił sobie po 4 kubły. Ale mam może inne pytanie. Jeżeli teraz gminy stoją przed uchwałą dotyczących opłat i muszą skalkulować dwie opłaty w przypadku segregacji i niesegregacji, to jak my mamy to zrobić, skoro rzeczywistość jest inna, a niestety mieszkańcy będą skarżyć to do sądów i my musimy bronić swojej kalkulacji w sądzie. Co by nam pan podpowiedział?
No, znaczy ustawodawca nie określił w szczegółowy sposób, jak my mamy kalkulować. Powiedział tylko, co wolno, jakie koszty wolno pokrywać z opłaty, prawda? I jeżeli my nie można, to znaczy nie ma żadnego mechanizmu w ustawie, który by nam albo nakazywał, albo zabraniał ustawić opłaty na przykład jak 1 do 2. Absolutnie. No nie ma. Ja nie znam i tutaj nie podpowiem wiele. Także wydaje mi się, że nie ma przeszkód, żeby różnicować je. Mamy je różnicować, nie jest powiedziane jak. Można oczywiście próbować oszacować koszty, ja się nad tym zastanawiałem, próbować oszacować koszty, że tak, mamy zmieszane i z tych zmieszanych, przekazanych nam musimy uzyskać wskaźniki. Ile to kosztuje? Można nawet w przetargu próbować tego rodzaju kwestie postawić. I cześć. Jest to jeden ze sposobów, ale wcale nie jedyny. I myślę, że jeśli chodzi o zaskarżanie uchwał, to bym się tutaj nie obawiał, tak? Bo no nie jest łatwo udowodnić, prawda, co, ile kosztuje, bo no niewiele osób to jest przygotowana do tego merytorycznie, także bez przesady.
Dziękuję bardzo. Myślę, że najważniejszą rzeczą, najważniejszym wnioskiem, który tutaj Państwo powinniście wyprowadzić, jest konieczność bardzo precyzyjnego przemyślenia i przygotowania się na to, o czym Pan przed chwilą mówił, na potencjalne zarzuty. Z tym, że ja myślę, że nie głównie od strony mieszkańców te zarzuty będą się pojawiać, no bo stosowanie tej skargi powszechnej tutaj jest z punktu widzenia mieszkańca dosyć trudne. Raczej kwestia obrony przed organem nadzoru, prawidłowości kalkulacji, czyli zgodności z prawem, a więc przede wszystkim tego, o czym mówił pan burmistrz, czyli wzięcia pod uwagę tych kryteriów, które przewiduje ustawa. Ale ja jeszcze jeden komentarz krótki, czy uwaga z mojej strony do kwestii wcześniej troszkę podniesionych, a mianowicie kwestii tego rozróżniania stawek i konsekwencji tego potencjalnego rozróżniania stawek. Ta koncepcja, o której pan burmistrz mówił, moim zdaniem jest zasadna, ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Jeżeli będzie taki klient, że tak ładnie powiem, wiedział, że płaci podstawową stawkę za to, co się w pojemniku zmieściło, a ewentualną podwyższoną za to, co się w pojemniku nie zmieściło, to dla niego jest to bardzo wyraźna wskazówka, że on nie powinien tego mieć, więc trzeba się tego inaczej pozbyć niż w systemie.
Dlatego też ja mówiłem, że to jest, może być niebezpieczne. Trzeba to...
No, bo można do tego wykorzystać, można i przepisy ustawy wykorzystać, bo jest w ustawie mowa o tych dwóch rodzajach uchwał dotyczących systemu, a mianowicie uchwale dotyczącej podstawowego systemu i uchwale o usługach dodatkowych.
Wspomniałem, tak, oczywiście, że tak.
Ta nadwyżka mogłaby być potraktowana jako ta usługa dodatkowa, ale to jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne.
Trzeba wszystko.
Więc właśnie system pomyślany był chyba przede wszystkim w taki sposób, żeby objąć wszystkie odpady, w miarę możliwości wszystkie odpady w tych różnych formułach organizacyjnych przy wykorzystaniu punktu.
Dlatego ja mówiłem kalkulować na górkę, nie?
Proszę jeszcze pan jedno.
Panie profesorze, czyli pan powiedział w ten sposób, że jeżeli gmina określi maksymalną ilość odpadów odbieranych, chodzi mi przede wszystkim o zmieszane odpady, wówczas jest teoretycznie możliwe, że na podstawie umowy cywilnoprawnej potem mieszkaniec będzie chciał pozbyć się odpadów dodatkowych.
To znaczy będzie musiał nawet, bo gmina tą drugą uchwałą powinna go do tego zobowiązać.
Będzie. Czyli można powiedzieć, że tą nadwyżkę można traktować jako usługę dodatkową? A czy dopuszczalne jest, żeby on podpisał umowę cywilnoprawną z podmiotem za odbiór jednego worka, czyli podmiot odbierający odpady dodatkowo ma worki i dla mieszkańców za tą nadwyżkę 5 zł za worek, proszę bardzo, i ja to odbieram.
Jeżeli państwo w uchwałach to określicie tak, ale moim zdaniem będzie bardzo trudno wymusić na mieszkańcach, żeby oni z tego korzystali, bo dla niego jest to dodatkowy koszt, a on już ten w cudzysłowie podatek płaci.
No ale można dojść do absurdu, jestem, zakładam, bogatym człowiekiem, robię Mieszkam w pięknym pałacu, robię imprezę na 400 osób i mam mnóstwo odpadów w związku z tą imprezą.
Ale jeszcze jestem świadomy, że powinienem tego pozbyć się legalnie.
Czy gmina za tą opłatę 10 zł od mieszkańca, bo jestem jedynym właścicielem tego pięknego pałacu, ma odebrać wszystkie odpady, które wytworzyłem w trakcie imprezy, albo też robię remont dachu pałacu, w którym mieszkam, jest to nieruchomość zamieszkała, czy gmina musi odebrać cały gruz w ilości, nie wiem, 40 ton?
Ale pan bardzo skrajny przykład pokazuje incydentalnie się zdarzający. Oczywiście ta uchwała, jak dla mnie, jest przewidziana właśnie dla takich sytuacji i ponieważ wieś gminna się szerzy odpowiednio szybko, no to to jest do wykrycia i to jest do wyegzekwowania, czy się pozbył tych zdecydowanie większych ilości odpadów. Natomiast nie sugerowałbym, żeby to stosować jako rozwiązanie typowe. Ograniczamy, żeby to było taniej, tylko do pewnej ilości odbieranej w ramach systemu, a wszelkie nadwyżki byłyby odbierane w ramach tych dodatkowych umów, bo to wtedy nie będzie funkcjonować, nie spełni tych podstawowych założeń.
No tak, ale ja w uchwale muszę powiedzieć, co w zamian za opłaty. Jeżeli ja powiem, że wszystkie odpady komunalne w postaci gruzu odbieram, to mieszkaniec nie będzie miał skrupułów powiedzieć tak, ja wyprodukowałem 40 ton gruzu, proszę ode mnie to odebrać i udowodnić, że to jest zamieszkanie, bo piękny robię remont sobie. Więc jest pytanie, jak gmina ma wybrnąć?
To jest kwestia systemu, o którym wczoraj rozmawialiśmy, zorganizowania systemu i odbierania czy przekazywania określonych kategorii odpadów w ramach tego systemu do różnych punktów. Co jest zbierane na nieruchomościach, co jest w punktach zbierane.